Witam, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam. No co miałem powiedzieć? <laughs> Pozdrawiam Marcina Bybę, który zainspirował mnie do oglądania zwierzątek. Kurtka 128 Z MON, ubranie monowskie. Zaparowało już chyba, kurczę, muszę się dobrze skitrać. Chociaż to szeleści normalnie masakra, żeby upolować, nie upolować, tylko nagrać zwierzynę, to tak szeleści, kurczę, że proszę spojrzeć. Jeśli tu przejdę. Tam leci. Tam! Tam! Kurwa. O. Słoneczko. Słońce się nie patrzy, pamiętajcie. Ogólnie jest to lornetka Delta Voyager 2. Delta Voyager 2, prezent od mamusi. Ona ma tu rozkręcany, bo się mnie pytała taka wiedźma leśna, rozkręcane szkiełka. Rozkręcane szkiełka, jak widać, proszę Państwa, jeszcze raz wyjmę. Czyli możemy na jedno oko, jak kapitan Jack Sparrow. Tu ma regulację, tu ma regulację, tu mam na przykład w prawo. Jak teraz pociągnę, widzę ostrość taką, że to jest masakra w cenie 200 zł. To jest taka świetna lornetka, że to jest masakra normalnie. Jezus Maria, ale się podniosłam. Normalnie jakbym z Jaruzelskim na polowaniu znowu w 75. Jaruzelski to Wojciech Jaruzelski to był mój przyjaciel z klasy tam. Nie no, żartuję, dobra. Musimy się rozejrzeć, bo ja lubię tak patrzeć na te drzewa, brzozy. W ogóle, tak już jak już między Bogiem a prawdą, to jeżeli miałbym do wyboru mieszkać w bloku, tak załóżmy jeszcze przez 15-20 lat, to ja bym wolał do lasu w głębokim lesie z piękną dziewczyną, daleko w lesie, głęboko w lesie i z dala od cywilizacji, od świata. Ja, dziewczyna, dzieci, córka, chłopiec i karmniki, paśniki, łosie, daniele, lisy, sany, borsuki, no. Borsuki są, pełno jest borsuków i lisów teraz. Dobra. Widzę, że zamierz nadchodzi z zachodu. Gdzie jest mój kompas? W ogóle nie wiem, czym się MON kieruje, wydawając żołnierzom ceraty. To jest chory system Wojska Polskiego, że musimy sobie kupić nową, musimy sobie kupić, sami sobie musimy kupić sprzęt, bo przecież MON daje takie chujowe sorty, że to jest masakra.
Tym nie idzie w ogóle oddychać zimą, w tym się zimniejemy, latem w tym się ugrzejemy. Przecież to jest cerata, zwykła jakaś koszulka wodoodporna polska. To w ogóle nie jest mundur. Jeszcze jest dobry, ale po mieście. To założyłem dzisiaj, bo padało, no to mówię dobra, ale francuski Gore-Tex, jeszcze ten drugi, Legii Cudzoziemskiej, ta druga wersja, to jest masakra, jaki to jest pancerne i oddychające. A co dopiero ASU amerykański, o kurde. Dobra. Także dziękuję Państwu ślicznie za oglądalność, wesołych świąt Wielkanocnych, pozdrawiam, Dark Bull.